Trochę tak.
Czuję, że się rozkleiłem.
Rozkleja się pan. Pan się...
Całkowicie noga mi się odkleiła od posadzki.
Pan się... O!
Wie pan, odkleiłem się.
Pan się odkleił, pan się rozkleił, panie...
Się rozkleiłem, Paweł.
Panie, panie Klemensie, no to sukces!
Panowie, no proszę, proszę do, do, do mojej sali, ja sobie usiądę na...
A panowie... Ojejku! Panie Klemensie, pan usiądzie, pan, pan przez tyle przy tych przyklejony.
Tyle czasu byłem przyklejony do posadzki, do ściany.
No właśnie! O, to sukces, sukces! Ale wie pan to, to...
Tak się cieszę. A panowie, a...
Pana Madame, ja już, ja już myślałem, że ten eksperyment z oszczędnością się źle skończy.
A to przez ten kleik, wie pan, cały czas ten kleik i jednak daje jakieś efekty.
Właśnie, tak, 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 klej.
A panowie z radia, tak?
Efekty właśnie.
Czy wy musicie we czterech chodzić po szpitalu?
Tak, musimy...
Nie wystarczy jeden, nie macie co robić?
My, my, znaczy ja, tak?
No, no bo czterech, po co czterech chodzicie?
My, my, znaczy ja.
Jeden by wystarczył.
Aha, przepraszam, panie Klemensie, a na co pan leżał?
No? Na zeza, a co?
Na zeza.
No, na zeza, a co to?
Nie, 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 nic, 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 nie, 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 nic, nic.
No?
Dwadzieścia fajek w mig i do kawy rum, rum, rum. Dwie czyste gorzkie i łyk, a ty doktorku spójrz, spójrz, spójrz. Coś szwetnie w piersiach gra, cóż za odkrywczy fakt, w karetkach znają nas, a każdy jak brat, brat, brat. Twych nerek dobry los nie wróci do łask, łask, łask. Zatkanych tętnic splot już stracił swój blask, blask, blask. Serce ma dziwny dźwięk, sam nie wiem co to jest. Wszystko to głupstwo, więc żyjesz fest, żyjesz fest, fest, fest. Cyrchoza, tromboza, gruźliczy kaszel, tuberkuloza, no tak, to wszystko nasze. Neuroza, skleroza, skrzypienie w plerach, paradontoza, no nie, to już afera. Ale w głębi naszych ciał zdrowy mieszka duch, a więc smutki ciał już. Już zawał szczerzy kły, za nami o krok, krok, krok. Zdechlaki zamknąć drzwi, bo wredny ma wzrok, wzrok, wzrok. Adresy wasze zna i skryć się próżny trud, odnajdzie was raz, dwa i już nogami w przód, w przód, w przód. Szpitalny wbiją strój, wesoło jak w zoo, zoo, zoo. Doktor.
Mądrych stu obejrzy przez szkło, szkło, szkło. Przestrzewi naszych treść, skalpela cięcia trzy, wesołą słychać pieśń, to tak znajomo brzmi, brzmi, brzmi. Cyrchoza, tromboza, gruźliczy kaszel, tuberkuloza, no tak, to wszystko nasze. Neuroza, skleroza, skrzypienie w plerach, paradontoza, no to już afera, ale w głębi naszych ciał duch niezłomny tkwił, żyliśmy na schwał, lecz nie stało sił.
To Paweł Orkisz, piosenka z płyty Nohavica po polsku. Troszkę to w temacie tego, o czym my zaczęliśmy tutaj rozmawiać, kiedy Państwo słuchali tej piosenki i wcześniej reportażu penetrującego, to nam się tutaj pojawił jakoś wątek zdrowego żywienia. Ale to też nie jest tak zupełnie bez, bez związku z Festiwalem Dobrego Humoru, o którym rozmawiamy, bo tutaj też się Festiwal Dobrego Smaku odbywa, gastronomiczny festiwal.
Tak, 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 jest to biesiada dobrego humoru, to jest festiwal sztuki kulinarnej, gdzie e, kucharze zrzeszeni w e, Pomorskim Stowarzyszeniu, Stowarzyszeniu Kucharzy i Cukierników, szczególnie regionu pomorskiego, bo oni przyjeżdżają z całego kraju, prezentują właśnie różnego rodzaju potrawy, dania, sposoby serwowania i to się zakończy, można powiedzieć, taką y, biesiadą. Będą właśnie stoły biesiadne i państwo jurorzy przyjdą i będą oceniali, smakowali i wtedy najlepszy stół
No to,
Oho,
zostanie
to
ho, zobacz, aż
oceniony. To
tak jak patrzę,
czeka, no.
tak źle nie jest.
Tak.
jak patrzę na, Bysz, na Zbyszka, to myślę sobie, że od czasu do czasu jakąś goloneczkę na przykład pozwalasz sobie na coś takiego.
Ale bezwzględnie muszę ci powiedzieć, wiesz, bo przecież to, to, to każdemu się wydaje, że golonka to, wiesz, to też trzeba umieć ją zrobić, wiesz. Ja się trochę znam, akurat mój brat jest mistrz, jeżeli chodzi o robienie golonek, bo on to robi właśnie w piwie, pekluje ją, to wrzucona do, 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 do garnka i ugotowana i podana na stół, to wiesz, ona przechodzi swój taki proces, że tak powiem. No ale to o tym dobrze wiedzą kucharze, którzy, którzy się na tym najlepiej znają, a my, a my z kolei jako smakorze, smakosze konsumujemy.
Ale to ciekaw jestem z kolei, jak to jest w przypadku Leszka. Czy mistrz olimpijski, jeśli ma zamiar zdobyć jeszcze jakiś złoty medal na olimpiadzie, to czy może sobie na golonkę pozwalać na przykład?
Nie no, tutaj właśnie słyszę, że, że czeka nas taka atrakcja kosztowania różnego smakołyków, a ja tutaj <clears throat> w zasadzie na y, odchudzaniu jestem po, po półrocznej przerwie y, od treningów, y, ale myślę, że uważam, moje zdanie jest takie, że na wszystko jest czas i miejsce, w związku z tym również jest i miejsce i czas na goloneczkę, w związku z tym zawsze jak jesteśmy w górach przy, przy okazji obozu gdzieś tam, w którym jakby rozpoczynamy sezon przygotowawczy, to zazwyczaj wieczorkiem gdzieś tam skoczymy sobie zawsze na tą goloneczkę i to jest jakby obowiązek, to bez to, to, to musi być i W związku z tym, tak jak mówię, jak najbardziej sportowcy też różne rzeczy jedzą, nawet jeżeli mają dyscypliny, uprawiają dyscypliny, w których trzeba trzymać wagę.
Jest.
No to teraz odejdźmy już od tego tematu, bo się rozlegnie takie charakterystyczne mlaskanie zaraz do mikrofonów i to sobie do, do, do Państwu siedzącym przy radioodbiornikach podarujmy, ale powiedzmy konkretnie o imprezie.
Ale państwo też są przed obiadem, to ja bym się nie dziwił.
No to też życzymy Państwu, życzymy Państwu smacznego.
Smacznego.
Natomiast Jacek teraz opowiada o poszczególnych elementach festiwalu, czyli o imprezach, które się tutaj będą odbywały.
No właśnie, więc mam, omówiliśmy pokrótce Biesiadę Dobrego Humoru, e, omówiliśmy także Gdańską Galerię Dobrego Humoru, czyli te wystawy rysunków satyrycznych, ale oprócz tego mamy także mm, konkurs młodych twórców kabaretowych, dzisiaj, jutro i pojutrze od siedemnastej do dwudziestej pierwszej na Targu Węglowym, a o dwudziestej pierwszej trzydzieści Telewizja Kino Polska prezentuje klasyczne samo- filmy komediowe polskie. Dzisiaj będzie to King Size, jutro Sex Misja, obydwa Juliusza Machulskiego, a na zakończenie w środę o dwudziestej pierwszej Poszukiwany, Poszukiwana Stanisława Barei. Festiwal składa się, można powiedzieć, właśnie z takiej części konkursowej, części gastronomicznej, części bardzo rozrywkowej, ale oprócz tego także z pewnego rodzaju prezentacji i dzisiaj wszyscy tutaj zebrani weźmiemy udział o dwudziestej w Paradzie Dobrego Humoru, czyli takim przemarszu entuzjastów dobrego humoru ulicami Gdańska. A to zostanie poprzedzone słynnym rejsem dobrego humoru, do filmu Rejs. I tutaj jeszcze strzelam taką szybko anegdotę, że bodajże na drugim czy trzecim, to już Zbyszek był też wtedy na statku, Marek Piwowski chwycił za ster i poprowadził, dokonał zwrotu o sto osiemdziesiąt stopni
Mhm.
Czyli on służbowo na statek.
katamaranem. Tak, służbowo na statek i okazuje się, że ten film to prawda. On go nakręcił, bo widocznie potrafił, potrafił sterować i przyprowadził nas do kei w Gdańsku z powrotem całych i zdrowych.
No, bo Marek się na tym zna, wiesz, on nawet był w szkole morskiej. Dobrze mówię, szkoła morska? Tak, szkoła morska.
No szkoła morska, tak.
Tak, tak, w szkole morskiej był.
To jeżeli dzisiaj się zdarzy coś takiego, że ktoś chwyci za ster i będzie prowadził ten katamaran, to my Państwu opowiemy o tym w, za jakiś czas.
Zobaczymy, opowiemy czy nie.
Jak się uda wrócić, to opowiem.
Jak się uda, tak.
No to proszę Państwa, jeszcze będzie jedna, jedna część poświęcona Festiwalowi Dobrego Humoru, ale to już po powtórce z rozrywki, a powtórka z rozrywki już teraz. Powtórka z rozrywki. A w powtórce z rozrywki przygotowanej przez Andrzeja Zakrzewskiego mamy dla Państwa dwa monologi w wykonaniu artystów, których tutaj w Gdańsku będzie można spotkać, bo pierwszy wykona Stefan Friedman, który gościem Festiwalu Dobrego Humoru będzie. Drugi wykona Leszek Niedzielski z kabaretu Elita. Elita też do Gdańska przyjeżdża na Festiwal Dobrego Humoru. A piosenki w powtórce z rozrywki zaśpiewają Renata Przemyk i zespół Raz, Dwa, Trzy. Ich tutaj nie będzie tym razem, ale zaśpiewają Państwu w powtórce z rozrywki. Miłej zabawy.